No hejka, postanowiłem się przejść troszkę wieczorem i powiem wam tak, nie ma minuty, żeby nie podszedł do mnie jakiś taksówkarz i nie próbował zawieźć do burdelu, no dosłownie. To jest takie irytujące, bo nawet jak przechodzę drugi czy trzeci raz w tym samym miejscu, to ten sam taksówkarz podchodzi i znowu o to samo pyta, no masakra. Gdyby oglądali Sadistika, to wiedzieliby, czym grozi e, takie pchanie rusztowań. Jest film na Sadistiku, gdzie właśnie u góry zahaczałem jakieś przewody wysokiego napięcia i bodajże trzy osoby giną, a czwarta w stanie ciężkim trafia do szpitala. No hej, pokażę wam dzisiaj, jak wygląda jazda do stoczni tutaj w Colombo. Na chwilę sobie to przewrócę. Mm.
अभी क्या करेगा? उसका ऊपर में जो बैठा हुआ है उसको खाना तो बैठा हुआ है, बीच में पिस रहा है, पिस रहा है उधर से। छह महीने हाँ, फिर अब बाद में उसको पता चल के बोला था, वो अभी बोल रहा है कि
Nie wiem za bardzo, czy mogę mówić, bo głośno w tym samochodzie.
आई बोलता चार्ज करेगा
Najwyżej odpuścimy sobie teraz komentarz.
और ये ले
Mm.
हाँ।
आपका कितना महीने है?
हो गया।
होटल में करो ऐसा करो वैसा।
Jak widać, bardzo dużo policji z drogówki, dlatego że inaczej to miasto by się całkiem zakorkowało. Bo tutaj jeżdżą jak wariaci, nie, nie przestrzegają przepisów za bardzo. No jestem już na miejscu, bardzo blisko było. Ale widzę, że inną bramą będzie wjeżdżał dzisiaj. To jeszcze kawałek mogę nagrywać. Bo to nie jest tylko teren stoczni, tam za tym płotem. Tylko tam są, tam jest jeszcze port, taki bardzo duży w Colombo. Tam już jest zakaz nagrywania i tak dalej. Dobra, wystarczy, bo to już nic więcej ciekawego nie będzie. Mieliśmy wyjątkowe szczęście, że bardzo mały ruch był. Gdy mówiłem, że pracuje się tutaj jak w piekle, to nie żartowałem. Zobaczcie, jak się ze mnie leje. Chyba ze czterdzieści stopni tutaj jest jak nie więcej na mostku. I ten wszechogarniający hałas, naprawdę masakra. Ale nie będę się rozglądał z tą kamerą, bo, bo mnie, <laughs> bo mnie strzają. Czas na kolację. Dzisiaj jem krewetki w sosie czosnkowym. Do tego ryż i, i jakaś tam sałatka. Ale jeszcze będzie drugie, czy kolejne drugie danie jeszcze będzie.
I jako kolejne danie yy, steka sobie zamówiłem. Troszkę tak po amerykańsku. E, no hej, mam złe wieści, kurczę. Miałem zostać tylko jeden dzień dłużej. Dzisiaj miałem wszystko skończyć, ale po, nie wiem, coś się skomplikowało. Ach, żeby opowiedzieć dokładnie, co się stało, to musiałbym bardzo dużo przeklinać, a muszę tego uniknąć. W każdym razie są ludzie i taborety, niestety spotkałem się z tym drugim i przez tą osobę będę musiał, e, będę musiał zostać trochę dłużej, znaczy o jeden dzień dłużej. E, powiem tak, musicie dbać o to, żeby ludzie was, żeby ludzie was szanowali. I ten człowiek mnie dzisiaj nie okazał mi szacunku, był bardzo chamski, nie tylko dla mnie, bo i dla wszystkich bardzo chamski, arogancki i tak dalej. I dowiedziałem się o tym, że coś tam mnie obgadywał za moimi plecami. Chodzi mi o tutaj o jedną, jedną osobę tutaj ze, tutaj ze Sri Lanki, że tak powiem, no nie? W każdym razie zarzucił mi kłamstwo, wiecie? Zarzucił mi kłamstwo i za moimi plecami właśnie powiedział, że, że go okłamałem w jakiejś tam sprawie technicznej. Podczas gdy go nie okłamałem, tylko zwyczajnie on miał małą wiedzę techniczną i nie zdawał sobie sprawy z tego, co ja do niego mówię. I jestem wkurzony, ponieważ nikt wcześniej nigdy nie nazwał mnie kłamcą, to jest raz. A dwa, tak się wkurzył, że go niby okłamałem, że papierów nie podpisał i muszę przyjść jutro do pracy, czyli w niedzielę, przez to muszę lot odłożyć, lot mam dopiero w poniedziałek. No i boję się, że mi Wigilia z rodziną ucieknie, dlatego że wiecie, że ze Szczecina do Katowic się, się jedzie ponad tam dziesięć godzin. No i boję się, że ucieknie mi kolacja, czy tam Wigilia ogólnie rodzinna przez takiego człowieka. A, jestem wkurzony. No okej, w każdym razie e, jutro się z nim rozmówię, nie zostawię tego tak. E, zwrócę mu na to uwagę, żeby za, za, żeby za moimi plecami mnie nie obgadywał. A jeżeli dalej będzie jutro chamski i będzie, <clears throat> będzie się tak zachowywał dalej, to zwyczajnie porozmawiam z jego przełożonym albo napiszę do niego maila, bo nie pozwolę na takie zachowanie. To, że ktoś ma, jest wysoko postawiony, to nie znaczy, że nie ma okaz- okazywać szacunku innym. No a teraz idę ten, jest, jest dosyć późno, już jest, nie wiem, po dwudziestej, jestem, jestem wykończony. W każdym razie pokazywałem wam ostatnio dosyć obfity posiłek, który jadłem, a to wynika z tego, że ja tutaj jem tylko jeden posiłek dziennie. Zwyczajnie na Sri Lance jest strach jeść. Nie jem w tym hotelu śniadania, bo się zwyczajnie boję. Potem jak jestem już na statku, to tam dwa razy dają taki bardzo skromny posiłek, też tego nie jem. No bo zwyczajnie kolega jak tutaj zjadł, to on to wylądował w szpitalu, znaczy nie, to akurat nie, ale no miał od razu rozwolnienie z miejsca. Bardzo ostrożnie trzeba tutaj dobierać, co się je, dlatego jedyne co jem to wieczorami kolację odpowiednio przygotowaną, czyli żadnych tam surowych rzeczy, żadnych, yy, żadnych nieprzygotowanych warzyw i tak dalej, bo to jest, to grozi od razu biegunką albo czymś poważniejszym, więc jestem ograniczony do jednego posiłku na dobę. No i idę właśnie sobie taki obfity posiłek teraz zjeść, a z głodu umieram. O, sorry, trochę się wyżaliłem, ale musiałem się komuś wygadać, a, a, a nie mam komu zwyczajnie, no nie?
No i w poniedziałek dopiero rano będę wracał, w poniedziałek o północy będę w domu, a we wtorek jest Wigilia, więc albo od razu jak przyjadę do domu, to będę szukał jakiegoś pociągu, którym wrócę na no, którym w nocy będę jechał. Bo jeżeli tak nie zrobię, to co, jak ja wyjadę w poniedziałek rano, no to przyjadę do Katowic, już będzie po Wigilii. A, masakra. Dobra, no to idę jeść. Nagram może co tym razem zamówię, co? Jestem już na kolacji. Dzisiaj podobnie jak wczoraj są... Yy... Cholera. Nie, to jest, sorry, to jest e, curry chicken. Nie, to co ja gadam, czekajcie, e, muszę się skupić. Chili chicken, o, to jest chili chicken. A potem jeszcze, jak się nie mylę, te krewetki dostanę znowu. O, chyba zasłaniam trochę. Uwierzcie mi, że to jest e, bardzo, bardzo ostre, ale ja lubię ostre. A to drugi posiłek, jakaś rybka. Smacznie wygląda. E, no hejka, jest niedziela, godzina osiemnasta już. Jestem, jestem wykończony i gardło mam zdarte, ponieważ chyba z dziesięciu osobom po kolei tłumaczyłem co i jak z tym systemem, pokazywałem go. Ach, szkoda gadać, w każdym razie było strasznie ciężko. Jestem... Z jednej strony jestem zadowolony, ponieważ system moim zdaniem działa bardzo dobrze, z drugiej strony... O, zaraz, momencik. No przepraszam za zamieszanie, ale inny inżynier tutaj wszedł na kilka minut i zwyczajnie nie chciałem go nagrywać. Yy... Stanąłem, tylko, <laughs> stanąłem na tym bodajże, że wszystko moim zdaniem jest super, z tym systemem wszystko chodzi w porządku, ale znalazła się osoba, której coś tam się nie podobało i ta osoba, chyba wczoraj nawet wspominałem o tym, zachowała się troszkę nieprzyjemnie, ponieważ pokazał mi ten ktoś, co, co mu się nie podoba, co chciałby, żeby zmienić. I powiedział, że jak to zmienię, to podpiszę mi dokumenty. Ja to zmieniłem w ciągu pół godziny, potem go szukam, okazało się, że już do hotelu pojechał i zażądał, żebym, przy, żebym przyjechał właśnie ja też w niedzielę do pracy, czyli musiałem swój lot przekładać. I na domiar złego dzisiaj od samego rana na niego czekałem. Oczywiście nie przyjechał, nie pojawił się, ponoć wpadł tylko na chwilkę, bo jest niedziela i sobie pojechał i mówi, że mam przyjść w poniedziałek. To ja już powiedziałem, że nie, miarka się przebrała i, i zwyczajnie tym osobom, co mogłem, to pokazałem ten system, niech oni się potem z nim, z nim użerają. Ja znam zakres swojej odpowiedzialności i nie będę, firma nie będzie mi sponsorowała pobytu tutaj, jeżeli nie ma takiej potrzeby, a moim zdaniem takiej potrzeby nie ma. Okej, pokażę wam tutaj coś, może tak. Coś, co nie będzie jakąś tajemnicą. Hej, bye. Tak wygląda tutaj warsztat. To jeden z inżynierów, który się mną zajmował. Fajnie, co nie? Hardkorowo, jak w Terminatorze trochę. No dobra, no to idę kończyć ten, bo teraz muszę szybko raport jeszcze wypełnić i e, iść do podpisa, iść, do, iść z nim do podpisu i będę zmykał do hotelu i też z samego rana wyjeżdżam. Hejka.